na rynku nieruchomości, który to biznes stanowi główne źródło dochodu mojego bohatera. Do tego niewytłumaczalny spadek sprzedaży diet i treningów. Mówię niewytłumaczalny, bo poparty przecież 20-letnim doświadczeniem, poparty studiami wyższymi na wyższej uczelni, pewno University w Yorkshire, dyplomem dietetyka. No i co gorsze, w zasadzie najgorsze, to utrata tej lukratywnej posady młodszego mopowego w fabryce czekolady. To wszystko skłoniło mojego bohatera do podjęcia jakichś tam kroków w celu uzyskania pieniędzy, bo z samych benefitów wyżyć nie idzie. Zwłaszcza jak się ma w domu na utrzymaniu konia. Także co on wymyślił? No on wymyślił bardzo prostą rzecz, a mianowicie ze swojego prostokątnego ogrodu, który nie wiadomo dlaczego nazywa oktagonem, bez różnicy, nie? Oktagon, czy ma 4 kąty, czy 8, no nieważne, z tego oktagonu czterokątnego wykopał trupa. Wykopał trupa, który nazywa się hejt na polskich kulturystach. Jakby to powiedzieć, nie wchodzi się dwa razy do tej samej rzeki, żebyś to bardziej zrozumiał w swoim przesiąkniętym fekaliami umyśle. Nie można dwa razy wdepnąć w to same gówno, ale ty wdepnąłeś. Ty wdepnąłeś i ty w tym gównie grzęźniesz, ale od początku. Ja przestałem tagować swoje filmy twoim nickiem, ale niestety jestem zmuszony zrobić to w tym filmie, ponieważ pozyskałeś nowych subskrybentów, dostałeś mnóstwo wyświetleń i po prostu wielu ludzi nie wie, jakim ty jesteś człowiekiem. Ja im to teraz uświadomię. Pokażę tą twoją drogę do fejmu. Od czego się zaczęło? To zaczęło się od tego, że ty próbowałeś zaistnieć jakimś tam filmem, gdzie brzeszczotem próbujesz odkręcić wentyl ze swojego starego Passata.
Ten film utkwił mi w pamięci z dwóch przyczyn. Po pierwsze, że były dwa błędy ortograficzne w tytule, a po drugie, ty tam powiedziałeś, o, dzisiaj sobota, trzeba by coś wypić. No tak. No i tyle na temat tego filmu. Potem był film o tym, jak wynalazłeś lek na raka. Nie wiem, czemu do tej pory go nie opatentowałeś, czemu nie odebrałeś Nagrody Nobla. No, chodzi tu o tą kapsaicynę. No i później postanowiłeś zaistnieć w świecie fit. Ale wiesz, jak się ogląda takiego wieprzka, <laughs> jakim ty byłeś, takiego grubaska ulanego, śmiesznego, który pojęcia nie ma nawet o tym, co mówi, no to jest beka. Nie? No i kto tam do ciebie trafił na ten kanał, no to bekę potoczył i tyle. Widzów jak na lekarstwo. No i wpadłeś na taki genialny pomysł, żeby wywindować się na plecach znanych postaci ze światka fit. Ale aby to zrobić, musiałeś ich zacząć hejtować. No i oczywiście znalazła się grupa gimbusów, którym to się podobało i na tym zbudowałeś ten swój cały fame. Ty w tych swoich filmach zawsze grałeś człowieka, jak to sam siebie nazywałeś, z klasą. Nie przeklinałeś, ręce w wieżyczkę, witałeś hejterów. Potem od tego odszedłeś, a teraz znowu do tego wróciłeś. I znowu wróciłeś do tego, co już kiedyś powiedziałeś. Od przypierdolenia się do Karnowskiego, poprzez Słodkiewicza, poprzez palumbolizm. To wszystko już było. To wszystko już było. Niestety nowi widzowie w ciągu tych kilku lat doszli, nowe osoby, które no, powiedzmy ukończyły szkołę podstawową, teraz są w gimnazjum, no nie ma już gimnazjum, są powiedzmy w siódmej, ósmej klasie, no i zaczęły oglądać te twoje wypociny. No i znowu się fame robi. I znowu grasz tam człowieka, którym nie jesteś. Mało tego, kłamiesz tam, kłamiesz tam straszliwie, w komentarzach szczególnie, bo ludzie oglądają moje filmy i wiedzą, jakim jesteś kłamcą. Tutaj są te dwie świeże sprawy. Pierwsza to jest obrażanie prezydenta, gdzie twardo idziesz w zaparte, że no oczywiście tego się nie da ukryć, bo jest za dużo screenów, za dużo pozgrywanych filmów twoich ze Snapchata, gdzie mówisz te fuck prezydent. Ty po prostu mówisz, że ty przeklinasz Jaruzelskiego, tak? Za stan wojenny. Tylko ty, gówniaku, jak wprowadzono stan wojenny, to ciebie nawet na świecie nie było. A kiedy stan wojenny w Polsce został zakończony 22 lipca 1983 roku, to ty nawet półtora roczku nie miałeś. Byłeś obsranym gówniarzem. Więc co ty masz w tym momencie do spawacza i co ty masz w tym momencie do stanu wojennego, kiedy ty na pewno nawet jednej książki o tym nie przeczytałeś. Gówno wiesz, gówno wiesz. Jest to po prostu grubymi nićmi szyta twoja półprawda, ćwierć prawda, no nie wiem jak to nazwać, kłamstwo, to jest po prostu kłamstwo, no. To jest kłamstwo, że ty miałeś na myśli Jaruzelskiego. Równie dobrze mogłeś powiedzieć, że przeklinasz Bieruta albo, nie wiem, Mościckiego. Albo Czyngis-chana na przykład. Druga sprawa jest taka, że ty tam nie przeklinasz, że ty nie bluźnisz, że nie tego. Była sprawa, kiedy zadzwonił do ciebie tucznik, kiedy jechałeś po jego matce, kiedy przeklinałeś, że mój pies rucha twoją matkę. I teraz na to też miałeś dwa wytłumaczenia. Nie? Pierwsze było takie, że to zostało sfabrykowane. Że to jest jakiś, że użyto tutaj jakiegoś programu, który zmienił głos na twój. To takie bzdury tam opowiadałeś. A druga, która już tej pierwszej wersji zaprzecza, no była taka, że ty za wszystko przeprosiłeś. To jest bardzo ciekawe. I widzowie piszą do ciebie w komentarzach, dlaczego kłamiesz? No, dlaczego kłamiesz? A ty na to znowu w zaparte. Ja nie kłamię, daj mi dowody, no to ci pisze jeden. Nie będę tutaj ci podawał dowodów, sobie obejrzyj film Piotrka Strzały, bo on tam ci wszystko pokazał już. Powiedział ci, jak to. A on na to odpowiada, nie będę oglądał alkoholików i odrzuty, odpady społeczne. Nie wspominam tutaj o deklinacji tego odpady społeczne, ale jak ty nie będziesz oglądać alkoholików? Codziennie swoją żonę oglądasz. Jaka różnica? A druga sprawa to jest wypieranie się, że powiedziałeś kurwy o Polakach. Bo poszło to nagranie. Macie jeszcze dobre ogórki, kurwy. I ty teraz próbujesz udowodnić, że ty te kurwy to mówiłeś do sprzedawcy z polskiego sklepu. Czyli też Polaka, notabene. Tylko że To była trzecia rzecz, którą my, Polacy, mamy dobre. Bo cała twoja wypowiedź była taka, że macie dobre piwo, to jeszcze pod sprzedawcę można podciągnąć. Macie piękne dziewczyny, dlatego moja żona jest Polką. Tak powiedziałeś, baranku, i tym się pogrzebałeś. Bo przecież swojej żony nie kupiłeś w sklepie, nie? No chyba że na jakiejś wyprzedaży garażowej przechodzony towar. To jeszcze bym uwierzył. Więc przestań kłamać. Nazywałeś Polaków kurwami i tyle. O skutkach brania środków dopingujących trzeba mówić. Ja nie przeczę temu. Tylko u ciebie to wszystko obraca się w koło palumboizmu, wokół wydętych brzuchów. No i tyle chyba. Betoniarek, tak? Takich nazywasz. To jest bicie hormonu wzrostu i insuliny. I ty, to znaczy, ja powiem tak, to nie jest do końca udowodnione, ale ja nie będę tutaj się bawił w jakieś tam dochodzenia. Ale dlaczego ty nie mówisz o innych skutkach środków, używania środków dopingujących? Dlaczego na przykład nie mówisz o zmianach skórnych, które w twoim przypadku są straszliwe? Ty na plecach masz tyle syfów, że musiałeś fotografię już obrobioną w Photoshopie zmienić na czarno-białą, żeby nie było tego widać. To i tak widać. Ostatnio znowu nagrałeś snapa czarno-białego i to dało mi do myślenia. Sobie powiększyłem twoje ramię. No i tam jest istny tatar na mięśniu naramiennym. Tam jest syf na syfie, tam są aż blizny od tego. Odbicia, odbicia. Dlaczego ty nie mówisz o takich skutkach brania sterydów anabolicznych jak impotencja, jak bezpłodność? No. Czyżby dlatego, że ciebie dotykają? Ty się przypierdzielasz do tego, jak wygląda Michał Karmowski, że ma zerwaną klatkę, że ma taki brzuch. Ja ci dodam teraz jeszcze jedną rzecz, co ma Michał Karmowski. On ma takie fałdy z tyłu skórne, jak u takiego psa. Strasznie to wygląda. Czemu o tym nie mówisz? Nie zauważyłeś tego? A może dlatego nie mówisz, że też masz takie fałdy, co? Na każdym twoim zdjęciu z tyłu je widać. I przestań tłumaczyć, że to są blizny od bujek, bo to bzdura. To są fałdy skórne. Rozrosła ci się skóra I na tym twojej pustym łbie tak się z tyłu marszczy. Od czego? Od bicia. Ty naturalu. Trochę się dziwię tym polskim kulturystom, tym, których on obraża, że do tej pory nie zgłosili tych jego filmów, bo no, jest to jawne jechanie po prywatności, jawne jechanie, jawna mowa nienawiści i on z tego radość czerpie, to widać po prostu na tych filmach, jego to bawi. Te przypierdalanie się do Radosława Słodkiewicza o jakąś tam reklamę z gazety sprzed kilkunastu lat. Tutaj ładnie Przemek Siwek ciebie podsumował na grupie Bocian Logic, że może się teraz Arnoldem zajmij, bo on też reklamował, użyczał swojej twarzy do reklamowania suplementów, które nie działają. To do niego się teraz przypierdol, człowieku. Kiedy byłem w szkole podstawowej, to prawie każda puszka jakichś tam protein, które oczywiście były do dostania tylko na jakichś targowiskach, bo nie było nawet sklepów z suplami, to była opatrzona zdjęciem jakiegoś kulturysty. No. Czy to Wajdera, czy tam innego Cutlera, czy nie wiem nawet kogo. Na każdym białku, na wszystkim były zdjęcia kulturystów. No i to przemawiało do takich osób nawet jak ja, że ja zjem sobie taką puszkę, że tak będę wyglądał. I co, mam mieć teraz pretensje do nich? Nie, nie mam pretensji, bo nie kupowałem nawet tych puszek, bo nie było mnie na nie stać. Ale tak, w moim umyśle 14-latka i później nawet, to było tak, no, wezmę takie proteiny. Tylko że kiedy ja ćwiczyłem, to takim źródłem protein to było mleko w proszku. <laughs> Na nic innego mnie nie było stać i zresztą nic innego nie było w sklepie. To może się do nich poprzypierdalaj teraz, co? I zostaw tego Radosława w spokoju. A do tych panów, do tych, którzy są obrażani, jeszcze raz, do Sixpack TV na przykład. Zgłoś tego skurwysyna. Po prostu go zgłoś. No. Nie powinno być żadnych problemów. Zamknął mu ten kanał i zamknie się mu tą mordę. I może wróci już do tego, w czym jest najlepszy, do opierdalania gał w Berlinie. Bo tylko do tego się ten człowiek nadaje.
Teraz parę słów do Mr. Miśka 666, czyli Grzecha, który zgłosił mój film ostatnio. To nie ostatni film, tylko przedostatni chyba. To już któryś raz zgłasza moje filmy o naruszenie dóbr osobistych. Otóż wbij sobie w ten swój pusty, pedalski łeb, że nic nie wskórasz tym. Nic. Ja dostaję informację i na tym się kończy, bo podanie ciebie z imienia i nazwiska to nie jest żadne naruszenie dóbr osobistych. Gdybym podał twój PESEL, numer telefonu, adres kontaktowy, konto w banku, to tak. Więc daruj sobie te zgłoszenia. Miałeś przyjechać 21 lipca, mieliśmy się bić, obiecałeś, że przyjedziesz. Najpierw, że nie, potem, że tak. Ale ostatnia twoja odpowiedź była, że tak. Screeny są oczywiście. No i co? Wydygałeś, no. Wydygałeś tak jak przed Body Power, na które też miałeś przyjechać. Oczywiście też kłamiesz. Kłamstwo to cię łączy z tym Barańskim. No i tyle. Tyle do ciebie, Misiek. Mister Misiek. Nie mylić z Miśkiem Kolargolem, który tam równo po tym pastowanym kabanie jedzie. Dobra, tyle w temacie tego pół człowieka. Teraz parę słów na mój temat. Przede wszystkim o tym, co powiedziałem na zeszłym filmie. To się rozpętała burza, że ja powiedziałem, że przybrałem 15 kg w mięśniach. Nie powiedziałem tego po pierwsze, tylko powiedziałem w mięsie. Nie w mięśniach, tylko w mięsie. A jakie mięso jest, to wiadomo. Mięso zawiera tłuszcz, mięso zawiera wodę i to nie jest żadna sucha masa mięśniowa, jak ktoś tam próbuje w moje usta teraz to wsadzić. Nie. To, ile suchej masy zrobiłem, to okaże się, kiedy zredukuję. Ile z tych 15 kg zostanie. Więc no, paru chłysków musiałem pobanować, no bo po prostu głupoty takie wypisują. No ale taka jest prawda, to co powiedziałem w tej chwili. Jeżeli ktoś nie potrafi usłyszeć tego, co ja mówię, tylko słyszy to, co sam chce usłyszeć, no to tyle. A co do mojej redukcji, no to wszedłem w trzeci tydzień. Cały czas wolniutko, cały czas minimalny, w tej chwili już minimalny deficyt, ale naprawdę minimalny. Powiem tyle, że akurat wczoraj miałem 13-godzinną zmianę w pracy i ja nawet nie miałem czasu zjeść. To znaczy zjadłem w domu śniadanie, w pracy coś tam podgryzłem sobie, burgerka zrobiłem z jagnięciny i to było wszystko. Kiedy wróciłem do domu, okazało się, że W ten dzień spożyłem 1600 kilokalorii, kiedy miałem do zjedzenia w sumie 3300, więc 2000 deficytu do założonego planu. Ale nie pchałem w siebie na siłę, uzupełniałem trochę białka, bo za mało go było zdecydowanie. I tyle. I skończyłem na 2000. Dzisiaj też spokojnie, dzisiaj dzień wolny, zrobiłem trening. 3000 kalorii weszło, nie chce mi się nawet jeść więcej, jest ciepło. I idzie to wolniutko, ale fajnie. Fajnie, bo jestem zadowolony z tego, co widzę. I myślę, że forma będzie. Forma będzie i tych, którzy na mnie stawiają, nie zawiodę. Tyle na dzisiaj. Strzała. Pozdrawiam wszystkich i do następnego.